Dzień dobry moi drodzy widzowie, to kolejny na moim kanale. Yy, dzisiaj będziemy yy, nagrywać odcinek ze stantów. Nie wiem, czy dobrze widać, ale chyba źle. Yy. Dzisiaj w G T A pięć oczywiście. Tak to będzie wyglądać. A nie, nie wiem, o co tu chodzi. Czekajcie. Czekajcie. Dobra, już jestem. Mam nadzieję, że troszkę chociaż będzie widać. No, nie mam, nie wiem jak to inaczej. Dobra. Więc idziemy. Dzisiaj będziemy sobie mm, stunt robić. Santos. Tylko najpierw musimy lokalizację. Kanion. Nie, zapo- nie zapomnijcie subskrybować, lajkować, żeby nie przegapić filmów. Nie, i sorry widzowie, że tak długo nie nagrywam, ale no po prostu też troszkę nie miałem jak. Ale teraz ten, y, będę też nagrywał inny odcinek. Może nagram też odcinek z Muzeum Wojskowego, bo jadę dzisiaj nad ranem. Y, tam, no po prostu jadę. I pomyślałem sobie, że mogę nagrać w sumie urbex jakiś albo coś. Więc jak chcecie, no to mogę nagrać, albo na przykład jak z bunkra jakiegoś, nie? No nie wiem, zobaczy się, nie? Ale postaram się coś teraz, coś trochę częściej wrzucać, bo wiecie. No tak to jest czasem, nie? Dobra. E, dobra, teraz pojedź. E, w sumie zaraz się widzimy, jak już będę w Los Santos. Dobra, już jestem widzowie, dobra. Jesteśmy w centrum e, Los Santos. Dobra. Może taki rozgrzewkowy stunt będzie polegał na tym. No w sumie nie, bo to może nie wyjść. Dobra. Mm. Idziemy, pojedziemy sobie tu. I dobra. Eee.
Dobra. Mm. Kurde, ostatnio nie mogę gdzieś znaleźć yy, ostatnie miejsce w ogóle. Dobra, w sumie tu może być. Chyba. Dobra, będzie. E, dobra, zaraz tak. E, sprawdzę. Nie, nie uda się. Nie. Kurde. Jak to jest? Ajajaj. E, dobra. E, jeszcze raz trzeba będzie, bo tu się ten, nie dało się wyjechać. Więc dobra. Mm, robimy tak. Dobra, na kanały może przejdźmy, bo tam będzie ciekawsze. Mm. Dobra. Dobra. Dobra, robimy tak. Mm. Wybijamy się od tego. I... Nie, w sumie... Mm. Robimy tak, że tu się wybijamy. I lecimy sobie tu. I, i postaramy się, żeby wlecieć, wlecieć o tu, na, na to o. Więc myślę, że stan ten rozgrzewkowy jest git. Ajajaj. Ale myślę, że Franklin dzisiaj będzie miał formę. Dobra, więc lecimy. W sumie chyba za mały rozpęd wziąłem, ale to nic. Będzie jak będzie. No kurde! I źle nam to wyszło. Wychodzi. Mm, nie wierzę, bo ja się chyba za późno jakby wybijam. Muszę chyba bardzo, bardziej koło do, do tyłu dać. Dobra, kolejna próba. Teraz nie mogę tak jakby przerywać. No nie, nie leci dobrze. Kurde mać.
Hmm. Byśmy spróbowali tak. Uuu la la! Ale by było dobrze. Dobra. Ee... Dobra, próbujmy dalej. No, po prostu za małe rozpędy brałem i po prostu, albo po prostu... O, o, o! No coś podobnego. No coś naprawdę podobnego, podobnego. Kurde. Ale czyli mniej więcej wiem, w którym miejscu. Tu gdzieś. O, tu jest, jak to jest rozwalone, o to. No. I tu mamy się wybijać. Już mi się motocykl psuje, kurde. Dobra. Lecimy. Dobra, lecimy, lecimy, widzowie. No kurde. Nie wiem. No nie wierzę. Benzyna już mi się leje chyba. Dobra. Mhm. Dobra, kolejny stunt. Moi drodzy. Mm. Yy, dobra. Już wam mówię, o co chodzi, nie? Dobra, jest git. Dobra. Jak wiecie, wybijamy się z tej rampy, co tu jest. No je, jak jeździsz? Wybijamy z... Yy, dobra. Wybijamy się z tej rampy. To sobie rozkoczyłem. Nie patrzcie na to. I lądujemy na dachu. Na dachu. Dachu o tego oto miejsca. No, od tego budynku. Jak wiecie, o tu. O. Nie obojętnie gdzie, czy, czy, czy tu, czy tu, czy tu, no nie wiem, no obojętnie gdzie. A jeszcze zapomniałam sobie włączyć ten poziom pościgu. Dobra, jest git. Więc dobra, z, więc chyba możemy zaczynać. Dobra, rozpędzamy się. Myślę, że to będzie akurat prędkość. A w sumie i nie.
No i to co to jest? Uwaga! Nie, to. Co? Debil. Dobra. Mm. Dobra. Kolejna próba, czyli sama prędkość. Dobra. Dobra, let's go. Musimy to wreszcie zrobić, bo to naprawdę jest łatwy stunt. Pier- pierwszego nawet rozgrzewkowego nie zaliczyliśmy, ale no, nie wiem. Nie wiem, jakie to stunty. Ja nie jestem takim profesjonalistą, nie? Jak Kaluch. Proszę nie zajedź, nie zajedź, nie zajedź! Ja nie mogę! Za debile. Aż kurde mać, nie? Nie da się. Dobra, wybijamy się, moi drodzy widzowie. O, to już pewniej. Pewniej, pewniej. No po co kręci? Aj. I niepewnie. Ale na początku leciałem w światło tego właśnie dachu. No, no. Kurde, no nie wiem. Dobra, dawajcie. A lecimy dalej. Yy, nie wiem, no. Kurde, no po prostu coś nie wychodzi, nie? Noż kurde, co, co, co tu je, jest? O. Ja naprawdę, ja nie wytrzymam już z tymi natężenie przechodniów, natężenie pojazdów, tak. O, nie ma, tylko są przechodni i kurde i tyle. Więc jest git już. Dobra, więc na razie nam tylko jest potrzebna, jak na razie tylko ta, wiecie, rampa. Dobra, nie wiem, ile się z tym będę użerał w takim łatwym stantem. Nie wiem, po prostu nie mam formy, a czasem taki mi lec lecą ładne stanciki. O! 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 No nie! Ale? Dobra, ale to moi, możemy, moi drodzy widzowie, zaliczyć. Bo to naprawdę wow.
Znaczy może nie wow, ale spoko to wyszło, bo odbiłem się od tamtego... Kurde, sorry, sorry. E, od tamtego, o właśnie, od tamtego, o, od dachu tam, od takiego. I ten, i jakoś wylądowałem, to możemy zaliczyć. Przejdźmy do kolejnego stantu. Dobra, y, już jesteśmy na kolejnym w sumie. To niedaleko w sumie. Od stanta do tego drugiego. Zaraz będzie trzeci ten. Znaczy no, tak jakby drugi! No ale dobra. Zresztą, zaraz wam wytłumaczę. No dobra, widzowie. W sumie już wiem co i jak zrobić. Dobra. Czyli może to być ciężki naprawdę stunt. Dobra, jak na mnie. Dobra, czyli tak. Wybijamy się stąd. Jedziemy tędy, tędy. O tak o. I musimy wylądować yy, właśnie na tym moście. Więc jak, jak widać, da się wykonać, ale no to naprawdę trzeba te, teraz, yy, jak, jak to Kaluch mówi, trzeba mieć dobrej trajektorii. O, właśnie. Dobra, więc dawać. O lala, a jak jeździsz? Mm, o Boże, dobra. Więc lecimy z, z koksem. O! Było blisko, było blisko, jest blisko! Jest! Będzie? O Boże, nie! Nie. Tak było blisko. Dobra, widzowie, lecimy z kolejnym. Bo tamta była bardzo blisko. O! To jest obiecujące. Dobra! Let's go! Dobra jest, git. Dobra. Let's go. Wow, naprawdę, no to... Znaczy, no, myliłem się co do tego, że to jest w miarę trudne. No, łatwe, no. Ka- Kaluch to by z łatwością. Oczywiście pozdrawiam cię, Kaluch. Z łatwością tym zrobił. I mi się wydaje, że to może jeszcze być jeden stąd w sumie. A sobie polatam.
Kurde. Ale dobra. Ym, nie wiem. Dobra, w sumie to już na tyle, moi drodzy widzowie. Dziękuję za oglądanie. Nie zapomnijcie subskrybować, lajkować i tak dalej. I nie wiem jeszcze, jak to zrobię, czy po prostu zrobię ten filmik, czy, czy jak. No nie wiem. Jakby co, to będę wam dawał znać. I no nie wiem. No i chyba tyle, nie? Dobra. Elo, Sigmy.